Okej. Panie burmistrzu, y, kilka kamienic odzyska dawny blask. Y, Proszę opowiedzieć, które to będą, z jakich środków będą sfinansowane i kto będzie wykonawcą.
Tak, w tej chwili faktycznie mówimy o kilku budynkach, ale docelowo chcemy zrealizować kilkadziesiąt, odnowić kilkadziesiąt naszych kamienic z pieniędzy dotacyjnych. Jak już Państwo wiedzą, trwa w tej chwili remont dwóch kamieniczek przy ulicy Jana Pawła drugiego, a wczoraj podpisałem umowę na remont kolejnych. Jedna zostanie wyremontowana przy ulicy Katowickiej, jedna przy ulicy Okrzei i jedna przy ulicy Kościuszki. I wartość tego zadania to ponad trzy miliony złotych, a dwa miliony czterysta to są pieniądze dotacyjne, czyli udział środków zewnętrznych jest wysoki. Myślę, że w przyszłości będziemy też korzystać i mam nadzieję, jak powiedziałem, że dużo więcej tych naszych starych domów zmieni wreszcie swój wygląd.
I fajnie, że to nie jest na barkach zakładu budżetowego, tak? Czy w tym sensie, że z pieniędzy miasta.
Nie, nie, tak, nie bylibyśmy w stanie y, zrobić tylu rzeczy z pieniędzy miejskich, więc naprawdę jest to bardzo dobry dla nas program z Banku Gospodarstwa Krajowego i y, oczywiście będziemy korzystać, będziemy starali się o kolejne środki, no bo zapotrzebowanie jest przecież w naszym mieście ogromne. Już teraz Państwo pytają, które kamienice będą remontowane w dalszej kolejności. No niestety nie odpowiem teraz na to pytanie, chociaż jest zadawane i przez media społecznościowe, i mnie osobiście, bo to będzie zależało od tego, na co będziemy mieli dokumentację. Ten proces trwa i w tej chwili realizujemy głównie te obiekty, które są w stu procentach własnością miasta, ale też będziemy sięgać po środki dla wspólnot i to jest dobra informacja. Będzie można też właśnie korzystać przez wspólnoty i tutaj wiem, że już jest wiele wspólnot, które podjęły uchwały o remontach i w tej chwili będą oczekiwały na ciąg dalszy, czyli na rozpatrzenie wniosków o dofinansowanie.
Zmieniła się też strefa płatnego parkowania o kilka ulic. Czy też jakieś inne zmiany są w planach? Ja rok temu pytałem pana burmistrza na przykład o wzrost opłat za parkowanie. Nic się nie stało, nic się nie wydarzyło.
Mimo takich przymiarek do podwyżki nie, nie, nie podjęliśmy takiej decyzji, zostajemy przy starych stawkach, natomiast wraca kilka ulic do tej strefy płatnego parkowania. Wracają te, które zostały wyłączone na czas remontu, czyli na przykład Żeromskiego i Słowiańska. I teraz po remoncie, po okresie jakby trwałości projektu, po tym okresie, w którym nie mogliśmy pobierać żadnych pożytków właśnie na tych ulicach, po prostu znów tam staną, czy już stanęły parkometry i trzeba będzie płacić za parkowanie w tym miejscu od sierpnia. Także tak naprawdę zakres tej strefy się nie zmienia, tylko jest powrót do tego, co było. Na marginesie warto powiedzieć, że ja od wielu lat staram się wejść w tej sprawie z porozumieniem, z porozumieniem z powiatem, w porozumienie z powiatem. Otóż uważam, że byłoby słusznie i sprawiedliwie, gdyby całe centrum funkcjonowało na jednolitych zasadach. Dzisiaj wielu kierowców szuka miejsca do parkowania bezpłatnego, nawet gdy ma krótki czas parkowania. Próbują ludzie tego miejsca szukać również na podwórkach, na terenach zielonych i to wszystko odbywa się niestety także kosztem i, i środowiska, i czasu kierowców, i po prostu też wyglądu miasta, a można było to zrobić, ujednolicić, jak mówię, ale niestety ani w tamtej kadencji, ani w tej kadencji samorządu powiat nie wyraził zainteresowania taką formą współpracy, chociaż też miałby z tego pewne środki proporcjonalnie do ilości miejsc stworzonych na ulicach podlegających powiatowi.
Chciałem zapytać jeszcze o inwestycję nie będącą w planach miasta, ale miasto sprzedało teren koło Straży Pożarnej. Wszyscy mówią bardzo szybko droga, bardzo szybko niwelacja terenu, nic się nie dzieje. Czy pan burmistrz ma wiedzę?
Wiem, że trwa projektowanie, uzupełnianie dokumentacji. Jeśli ja mam dobre informacje, a nie twierdzę, że one są w stu procentach aktualne, to niebawem wykonawca złoży ten projekt w starostwie i jeśli starostwo go zaakceptuje, to jeszcze w tym roku <clears throat> miałaby się zacząć budowa. Ale to, to nie jest informacja, którą mogę przyjąć za pewną i także, także Państwu radzę nie przyjmować jej za pewną. Pewne jest to, że firma nie wycofuje się z planów budowy kolejnego centrum handlowego w Kamiennej Górze, co będzie z pożytkiem dla mieszkańców, także dla naszego budżetu, bo przecież będą z tego tytułu określone wpływy podatkowe.
Wczoraj wojewoda, pan burmistrz mógł się jeszcze nie zapoznać, bo informacja jest świeża. Wczoraj wojewoda zapowiedziała ponad trzysta milionów na Dolny Śląsk na poprawę bezpieczeństwa. Dla Straży Pożarnej, dla gmin i tak dalej. Czy y, jakieś środki trafią na poprawę bezpieczeństwa do miasta?
Tak, tak. Do wszystkich naszych gmin trafiają środki proporcjonalnie do liczby mieszkańców, do wskaźnika zamożności. To jest specjalnym algorytmem wyliczane przez Urząd Wojewódzki, czy może nawet przez ministerstwo i Dobra informacja dla Kamiennej Góry jest taka, że wczoraj ta kwota z ponad sześciuset tysięcy dla naszego miasta wzrosła do ponad miliona czterystu tysięcy i to są pieniądze, które możemy wydać na rzeczy związane z ochroną ludności, czyli to są zakupy na przykład agregatów, to są na przykład zakupy wozów terenowych czy mikrobusu do transportu osób poszkodowanych w jakichś sytuacjach kryzysowych.
One nie są, one nie są znaczone na wybudowanie schronu dla ludności.
Nie, one nie są znaczone, choć schrony są priorytetem.
Mhm.
Natomiast wczoraj <laughs> podczas konferencji z udziałem pani wojewody i wielu, wielu samorządowców pytałem właśnie panią wojewodę, jak możemy zrealizować schron, chociażby dokumentację na schron, skoro te środki mamy możliwość wydać tylko do końca bieżącego roku. Więc proszę sobie wyobrazić, myślę, że tutaj ci, którzy znają trochę temat ogłaszania przetargów, tworzenia dokumentacji, no, zdają sobie sprawę z tego, że jest to termin nierealny. Niestety dowiedziałem się, że te środki nie mogą przejść na następny rok, więc my nawet w Kamiennej Górze nie będziemy mogli rozpocząć procesu projektowania, bo po prostu nie wystarczy nam czasu, o którym wspomniałem. Więc tak, z jednej strony mamy priorytet i te projekty będą na pewno lepiej oceniane i doceniane, a z drugiej, a z drugiej strony mamy związane ręce i myślę, że to jest temat między innymi dla naszych parlamentarzystów, dla pani wojewody, dla wszystkich osób, które no, powinny przekazać temat do Warszawy, bo przecież to nie jeden Chodasewicz na pewno zwrócił uwagę na to, że ten termin jest nierealny.
A z drugiej strony związane ręce.
Ale gdy nasze propozycje, które dzisiaj wysyłamy do Urzędu Wojewódzkiego, spotkają się z aprobatą, to kupimy wiele rzeczy, takich prostych rzeczy dotyczących ochrony osobistej, dotyczących, jak mówiłem, ewakuacji, zapewnienia prądu w różnych miejscach, czyli agregaty, czyli na przykład niezależne źródła oświetlenia, tam gdzie trzeba będzie. Lista tych właśnie rzeczy jest bardzo długa, ona dzisiaj, jak mówię, idzie do Urzędu Wojewódzkiego. Tam będzie decyzja o ewentualnej akceptacji lub korekcie i dopiero będziemy oczekiwać na środki z ministerstwa, dopiero wtedy będziemy mogli dokonywać tych zakupów.
Mhm. Trwają wakacje, pan burmistrz ma nielimitowany czas pracy. Znajdzie pan czas na urlop, na wyjazd, na odpoczynek?
Tak, tak, ja mam zaplanowany urlop, z wnuczkami jeżdżę co roku nad Polskie Morze i w tym roku będzie tak samo, także jest to sierpień. Myślę, że <laughs> do tego czasu jeszcze będę się u Państwa pojawiał z różnymi komunikatami, także proszę się nie zdziwić, jak otworzą Państwo Jakieś media społecznościowe czy telewizję i znowu zobaczą Chodasewicza. To wynika z tego, że teraz dużo się dzieje, proszę Państwa, my staramy się, ja osobiście i tutaj moje służby, staramy się Państwa o tym szybko i rzetelnie informować.
Dziękuję.